Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym materiale z gry Skyrim. Jeszcze na wstępie wam przypomnę, że jeśli chcecie być na bieżąco, to zachęcam do subskrypcji kanału. Będę bardzo wdzięczny. Mm, co chciałem wam powiedzieć, że testowałem tą kuszę z pułapką dusz i, i paraliżem i działa, więc to, że nawet nie macie opisu, to tak i tak ten enchanting działa na tej kuszy, nie? Więc to jest spoko, jak coś działa. Pomyślałem, że możemy iść i zrobić sobie zadanie na zgubę Alduina. Wypadałoby to już zrobić. I teraz jeszcze pytanie, czy, co robimy z tym koniem, nie? Tak trochę, wiesz, pytanie do was. Ja bym go prywatnie mm, jakoś usunął, mm, ponieważ on jest zbyt mocny. To ile konie potrafią tankować i zbierać na sobie agro, jak smok zlatuje i atakuje, to jest niepojęte, więc no coś z tym będzie trzeba zrobić, bo no, na dłuższą metę to się mija z celem w ogóle granie, jak ten głupi koń jest, no nie? No, niszczy balans totalnie, więc dajcie znać, czy chcecie, żebym go usunął poza y, materiałem, czy chcecie być <laughs> świadkami tego. Nie wiem, chociaż lepiej, żeby to nie było nagrane. Tak mi się wydaje. Generalnie co jest śmieszne, że ja już y, film, ten, ten materiał nagrałem, ale nie przechwytywało mojego dźwięku i nie wiem dlaczego.
Posiadasz Kel, prastary zwój, Tit, Krech, Kalos. Wstęga czasu drży pod jego dotykiem.
Okej. No to lecimy. Mm, księgi, księgi. I to musi być prastary zwój smok.
Niewątpliwie kroczysz ścieżką swego przeznaczenia. Koga?
Gromlight! Czas ucieka! Bitwa...
Jarsultuse Alduin Wokri. Dziś przywrócone zostanie przywództwo Alduina. Cenię jednak twą odwagę, Krywot Akrin. Giń na marne.
Za Skyrim!
On zos- powinien zostać zjedzony, nie?
Jach! Gormlight zsyła na ciebie śmierć! Hakonie, wspaniały dzień, doprawdy!
Czy potrafisz myśleć o czymś innym poza brukaniem krwią swego ostrza?
A to istnieje coś jeszcze?
Bitwa poniżej idzie nie po naszej myśli. Jeśli Al...
Czekajcie, mam wrażenie, że jakby muzyka była trochę za głośno. Okej, może będzie lepiej.
nie odpowie na nasze wyzwanie, obawiam się, że wszystko będzie stracone.
Za bardzo się przejmujesz, bracie. Zwycięstwo będzie nasze!
Dlaczego Alduin się ociąga? Postawiliśmy wszystko na twój plan, starcze.
Przyjdzie. Nie zlekceważy naszego nieposłuszeństwa.
No, Feldir.
Dlaczego miałby się nas bać? Nawet teraz.
On jest z tej trójki najbardziej rozgarnięty.
Nieźle go wykrwawiliśmy. Czterech jego krewniaków padło dziś tylko od mego ostrza.
No, w sumie to...
Nikt jednak nie stanął jeszcze przeciwko samemu Alduinowi. Galtor, Sori, Birkir.
Nie dysponowali smokogrzmotem. Gdy sprowadzimy go na ziemię, przysięgam, że odrąbię mu głowę.
Nie rozumiesz. Alduina nie można zabić jak pomniejszego smoka. Jest dla nas zbyt silny. Dlatego właśnie przyniosłem prastary zwój.
Feldirze, obiecywaliśmy sobie, że go nie użyjemy.
Ja nic nie obiecywałem. A jeśli masz rację, nie będę go potrzebował.
Nie, sami uporamy się z Alduinem, tu i teraz.
Wkrótce się przekonamy. Alduin nadchodzi.
Niech tak będzie.
No, Smokogrzmot to jest przegięty.
Mi Tarodis an him hinde pach liv zu hindan.
Niech ci, którzy spoglądają z Sovngardu, zazdroszczą nam dzisiaj.
Jor!
Iwalin Żur! Co żeście uczynili? Jakież to spaczone słowa powstały w czeluściach waszych umysłów! Parodis! Paarthurnax! Zatopię zęby w jego gardle!
Lecz najpierw Dirkomar.
Umrzecie w przerażeniu, wiedząc, jaki los was czeka! Pochłonę wasze dusze, gdy przybędę do Sovngardu!
Jeśli dziś zginę, to nie ze strachem.
No po angielsku lepiej brzmi Alduin. No to na pewno.
Czujesz strach po raz pierwszy w życiu, żmiju.
Krogi!
Widzę to w twoich oczach. Skyrim będzie wolne!
Oho. No i to jest standardowa sytuacja, co się z wami ludźmi dzieje.
To nie działa. Skorzystaj ze zwoju, Felix. Teraz!
Wstrzymaj się, Alduinie, na skrzydle! Siostro Jastrzębico, daj nam błogosławiony oddech, by ten kontrakt został usłyszany. Przepadnij, pożeraczu światów! Słowami starszymi niż twoje kości przełamujemy twoją władzę nad tą erą i przeganiamy cię!
To jest tak naciągane. Przecież jak oni by spotkali legendarnego smoka, czy, czy starszego nawet, to by ich wciągnął.
Przepędzam cię! Alduinie, wykrzyczymy cię z naszych śmierci aż do ostatniej.
O, znika jak śniący. Papa.
Przepędzam cię!
No, Alduin zniknął jak śniący.
Zadziałało. Udało ci się.
Tak, nie ma już pożeracza światów. Oby duchy miały litość nad naszymi duszami.
Balloki Nakip
O, w sumie my mamy już ten krzyk, to już możemy mu walnąć w niego. Ale zobaczcie, jakie to jest przegięte, widzowie. Niby spoko, że nauczyliśmy się smokogrzmotu, no bo musimy trochę pociągnąć do przodu tą fabułkę, ale zobaczcie, że piętnaście sekund to jest strasznie,
Kan! Zafrul!
strasznie przegięte według mnie. Dobra, my tak. Na pewno byśmy chcieli chyba maga.
Czekajcie. Zróbmy sobie może tak. Do tego byśmy chcieli w cenach ognia. Chyba mamy jakiś zwój z tym.
Stań naprzeciw swego przeznaczenia w Sovngardzie!
Z Atanachem burzy. Dobra. Może być.
To już koniec. Spóźniłeś się, Alduinie.
Spóźniłeś się, Alduinie.
Kan Zafrul!
Zulaki
Musimy go bić. I za każdym razem jak nam zejdzie już to, to musimy mu poprawić.
A Wi.
Nie, ten koń to... Mówię wam poważnie. I, i ja się go pozbywam. Bo to, to tak nie może być. On mnie denerwuje.
Pożerany silniejszy niż ty.
Okoroj! Nigdy więcej!
Chyba piorunami będzie lepiej.
Użyj smokogrzmotu, Dowakinie!
Mo i posiadasz broń moich starożytnych adwersarzy, ale nie dorastasz im do pięt.
Nie to.
To twoja szansa, Dowakinie! Uderz z całą siłą!
Spokojnie, Franceski, spokojnie. Mam pod kontrolą to. No, coś tam bije. Wow. Ty, co jest? Co mi tak zbił H P?
Teraz, Dowakinie! Teraz można...
Kan Zafrul! Niech cię szlak!
Dobrze idzie, Gizargon, no.
Na bogów!
Wow. Co jest? Potężne leczenie. Huh.
To twoja szansa, Dowakinie! Uderz z całą...
Kan Zafrul!
No ten Meteor Shower to on ma niezły, nie? Trzeba przyznać. Silne. Jak to potrafiło mi tyle ściągnąć H P, no to niczego sobie.
Przecież jestem Alduinem, pierworodnym Akatosza.
Kan Zafrul!
Mulagi Zongulot. Nie można mnie zabić. Nie dokonasz tego ty, ani nikt inny.
Mnie się nie da zwyciężyć, śmiertelna duszo. Zmiażdżę cię!
Kon! Zafrul!
A, teraz Alduin jest odporny. Logiczne. No. No Paarthurnax, ty siądziesz w końcu, czy nie? Czy na ciebie też trzeba użyć krzyku? Bo ja chciałbym z tobą pogadać. Halo? O, dzięki.
Lot Krongrach. Zaprawdę posiadasz głos dowów. To zwycięstwo da do myślenia sojusznikom Alduina. Tak. Jeden z jego sojuszników mógłby nam to wyjawić. Mot Mahus. Nie będzie jednak łatwo nakłonić jednego z nich do zdrady. Może Hof Kasejun, pałac w Białej Grani, Smocza Przystań. Zbudowano ją, by więzić tam schwytanego Dowę. Idealne miejsce do zastawienia pułapki na jednego z sojuszników Alduina, czyż nie?
O, i tutaj na przykład Jarl Białej Grani. Pamiętajcie, że jeśli nie rozpoczęliście w ogóle zadania związanego z wojną domową w Skyrim, to będziecie mieli chyba właśnie szczyt ten taki dyplomatyczny, że by-, e, siwobrodzi będą mediatorami i będą się próbowali dogadać tam, e, cesarstwo z gromowładnymi, żeby umorzyć jaki, jakoś konflikt na czas, e, rozwiązania sprawy z Alduinem, nie? No dajcie znać, czy mm, takie coś robiliście, czy jednak ruszyliście, e, wątek, e, dom-, wojny domowej, bo wystarczy, że obronicie Białą Grań i Jarl Balgruuf, no to on od razu wam jest, y, miły dla was, co nie?
Lok Tuum.
On wtedy nie ma żadnych problemów dla, do was i on bez problemu się na wszystko zgodzi, co będziecie chcieli, nie? Więc... No.
Dreamio Lok. Witaj.
Od wieków już nauczam drogi głosu, a tłum jeszcze dłużej.
Okej.
Nie, Dowakinie. Inni już nie przychodzą po wiedzę, Saran. Jesteś pierwszą osobą od ponad stu lat. Rozmyślam nad Rotmulag, słowami mocy. Uczę, jak ich używać. To mi wystarcza.
Medytacja nad słowami. O, to jest spoko.
Wiedza o słowie mocy to przyjęcie jego znaczenia. Zastanów się nad znaczeniem Rotmulag. Gdy wypełni cię ono na wskroś, dane słowo stanie ci się bliższe. Czy będę cię uczył, Dowakinie? Które słowo cię wzywa? Są trzy do zgłębienia. Fus, Faim i Jol.
No, Fus to jest na wytrącenie równowagi i chyba później to jest y, premia do krzyku z y, Fusroda. Fame to jest mroźny chyba oddech, a Jol to jest do chyba ognisty oddech. O, możemy sprawdzić na szybko Jol.
W twoim języku to słowo znaczy po prostu ogień. Ucieleśniona zmiana. Pierwotna potęga. To prawdziwe znaczenie słowa Jol. Sulejk. Moc. Posiadasz ją jak wszyscy dowowie, ale moc bez działania i wyboru jest bezwładna. Wyobraź sobie, że w twoim suum, w twoim oddechu rozpala się płomień. Sum ark mora. Co spopielisz? Co oszczędzisz?
Dobra, wewnętrzny ogień. Krzyk ognisty zadaje dwadzieścia pięć procent. No potem chyba jeszcze jednej rzeczy uczy nas y, Parsurax. Pamiętam, że była jakaś potem premia, mm, jak się robi dalej zadania, to że nieugięta siła mm, potrafi przeciwnika dezintegrować, jak ma mało chyba H P, czy coś takiego. Jak będziecie walić Fus Ro Dah, to chłop jak ma mało H P, to zamienia się w pył, nie? Więc yy, no, przegięte trochę. Mm, Później to chyba jest, że mroźny oddech jak puścicie z trzema słowami mocy, to potem on przelatuje i on zamraża cele, a chyba ognisty oddech to ma premię później takie coś, że hmm, chyba jaszczurki się poja- pojawiają, ale mogę nie pamiętać, najrzadziej używałem i tutaj się na pewno mogę mylić, nie? Ja go nie używałem ze względu na to, że okres oczekiwania jest strasznie duży, nie? Jakby mija się to z celem, nie? Jak już miałem, wiecie, użyć e, ognisty oddech, a mroźny oddech, to zawsze wolałem mroźny oddech, bo jeszcze miał zamrożenie, z tego co pamiętam, na tym wzmocnieniu, więc no, kto co woli. Bo nieugięta siła, no co, co wam z tego, że nieugięta siła będzie mieć y, dezintegrację później, nie? Jak nieugiętą siłą rzadko kiedy będziecie mogli kogoś zabić, ze względu na to, że nieugięta siła jest bardzo mocna, jak gracie na nowicjuszu. No nie oszukujmy się, większość graczy, którzy obecnie grają w Skyrim, no grają na poziomie legendarnym, więc sytuacja taka, że tym krzykiem coś zrobicie, y, coś więcej niż, y, nie wiem, zepchnięcie cz- gościa z góry lub mm, przewrócenie iluś przeciwników, żeby zacząć strzelać w nich mm, fireballem czy czymś innym, mm, jakąś obszarówką i ich zbijać, no to do innych rzeczy Fus Ro Dah się nie przydaje, nie? Więc e, sami wiecie, jak e, wygląda sytuacja. No nic. Mm, Efekt nam się nie przyda, wewnętrzny ogień.
Sum, mów, które słowo cię woła, Dowakinie?
My bierzemy fu, fus.
Fus, Faim czy Joj?
Fus jest bardzo silne, bo wytrącenie z równowagi, z tego co pamiętam,
To siła w twej mowie. Ale gdy próbujesz siłować się ze światem, on także nie pozostaje dłużny.
no to jest spoko.
Wyobraź sobie, w jaki sposób moc może być wykorzystywana bez wysiłku. Wyobraź sobie szept, który spycha wszystko na swej drodze.
To fus. Niech jego znaczenie cię wypełni. Sum ark mora. Gdy świat na ciebie napiera,
No i to jest na przykład bardzo mocne, bo nawet jeśli gracie właśnie pod bronie jednoręczne lub dwuręczne, jest właśnie to, że na twoich przeciwników silnie działa wytrącanie z równowagi. To jest bardzo silne.
ty naprzesz na świat ze zdwojoną mocą.
No nic, ja tutaj w tym miejscu zapisuję. E, tak jak wam mówiłem, e, dajcie znać, co zrobimy z tym koniem, bo ja go nie chcę. I, i ja wiem, że on mm, jest z wątku Mrocznego Bractwa, że spoko i tak dalej, tylko mm, problem jest taki, że nie da się go oddelegować, żeby on za nami nie łaził i mnie wewnętrznie to irytuje, że on y, odwala tyle roboty i tankuje. Ja chcę też pograć, a nie, że on y, po prostu wszystko może czasem coś odwalać. No sami pamiętacie, jakie były chore jakieś sytuacje, że zamiast na mnie, to na tego konia się rzuca herszt bandytów i no trochę się to mija z celem i mm, trochę się zbraniałem, bo pewnie byście byli źli, że pozbawię go e, życia tego konia, ale no, no nie mam innej opcji, nie? Nie da się inaczej zrobić. Tylko też wiecie, co jest zabawne? Że nawet jakbyśmy go chcieli teraz e, unieszkodliwić, żeby nas już nie denerwował, bo jest zbyt mocny, no to zobaczcie, że on ma autoregen od razu, nie? I jedyna opcja to jest taka, że mm, dajecie sobie na, na poziom y, nowicjusza i po prostu go z, wtedy można go zjechać, bo inaczej to on jest zbyt mocny i on zbyt szybko się rega, nie? No i dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, Zostawcie łapkę w górę bądź komentarz pod materiałem. Będę bardzo wdzięczny. Na razie. Cześć!